Found the Puffton Family. Znalazłem... Co jest? Coś wychodzi! Rodzina Pufftonów wychodzi! Szybko! Cześć, witajcie z tej strony Mangetsuu i wyszła aktualizacja do Sons of the Forest i o dziwo został podobno dodany jakiś mini-boss w jednym z bunkrów i wydaje mi się, że dzisiaj właśnie zrobimy sobie taki odcinek ze sprawdzania całego tego kontentu. O, już coś tam leci, jak daleko. A, to Kelvin. <laughs> Zobaczymy sobie tego minibossa, a potem zobaczymy jeszcze, e, co tam dodali, bo na przykład zobaczyłem, że jest brama i więcej innych struktur. E, no to co, to my lecimy do bunkru. Podobno ma być to bunkier z jedzeniem, czyli to ma być ten bunkier. Ja tak zrozumiałem i tak mnie zastanawiało od początku, czy ten miniboss tam będzie. Jeśli już przeszedłem grę i tam wszystko, czy może nie będzie? Trzeba nowy świat zakładać? Bardzo to jest zastanawiające. Mam nadzieję, że sobie z nim poradzimy i może będzie też przerażający. Już lecą, dużo głowi. Może wyłączę ten filtr. Jest zabawny, no ale bez przesady. A coś tu krzyczy, ale to akurat kogoś koło już znamy. No nic, zobaczmy, wejdźmy tam od razu. Nie wiem, czego się spodziewać, więc weźmy może shotguna. Było mówione w changelogu, że to jest midgame boss. <laughs> Okej. Midgame boss, więc wydaje mi się, że on może być za tymi drzwiami dopiero. To jest bunkier z żywnością. No okej, drzwi otwarte. A tu? Nic tu nie ma. Tutaj, tak? Coś będzie. Oszeleści, ale to... Chociaż? Nie, ja się za bardzo obsrany tu jestem. Raz tu tylko byłem. Ja się mega zastanawiam. Kiedy i co mi wyskoczy? A może tam boss w tej hali będzie? Co o tym myślicie? Brzmi to dosyć legit. Gdzie tu się płynie? Tutaj. Hmm. Wcześniej się też tak iskrzyło? Nie kojarzyłem tego coś. Może dlatego, że byłem pod wodą. Bo miałem błąd. Aha, dobra, tutaj był ten monitoring. Tapetki. Nowe też informacje są, nie wiem, czy to było wcześniej. Mam wrażenie, że były powyłączane te komputery. Dzika historia. Przetrwanie z wypadku, z, to jest o poprzednim, bohaterze poprzedniej części. Zakłada farmaceutyczną firmę, która eksperymentuje na zmutowanych ludziach. Czyli to robi główny bohater poprzedniej części. Jest tam coś? Drzewo gigantyczne. Ja tu nic nie widzę.
O, karteczki teraz mogę wziąć. Edward Puffton jest do wzięcia. Barbara Puffton, oni zostali zamienieni mutant, y, mutantów. Virginia Puffton też tu jest. Karteczki całej tej trójki. Edward Puffton, no dobra, Edwarda już widziałem. Czyli to tutaj dodali. Ale kurczę, jeśli ja nie mogę walczyć z minibossem, bo y, Found the Puffton Family. Znalazłem... Co jest? Coś wychodzi! Rodzina Pufftonów wychodzi! Szybko! Czyli to jest to! Okej, oni wstają. Rodzina Pufftonów mnie atakuje teraz jako mutanci. Dobra. No. Ciekawie wyglądasz, mama. Poznałem twoją córkę, fajna jest. Tata, spokojnie. Czyli Edward Puffton i Virginia Puffton atakują. Po tym jak się weźmie ich ulotki, znaczy te nazwiska. Ale oni mają całkiem sporo H P. To może z bliska spróbuję. Pyk i pyk. Dobrze. Jeszcze. Masz. Trzymaj. Ja wiem, że amunicja nie jest za darmo. Mogę oskurować ich jeszcze. Hm. Dobrze, zróbmy to w takim razie. Dostanę od mutantów skórę. Na to wygląda. A myślałem, że można głowę <laughs> zdobyć. Czyli to był ten mini-boss. Nie wiem, jakie macie zdanie na ten temat, ale dla mnie całkiem spoko. Yy, brakowało tu czegoś takiego i kurczę, fajnie było więcej walk zobaczyć. Tego typu. Hmm, to co, wypływamy stąd, ale może coś tu jeszcze będzie. Jakieś sekrety. Tu jeszcze są inne nazwiska. Hank, to jest ten Hank od golfa. Radio gra, radio muzyka, fakty. No to fajne, fajne, podobało mi się całkiem, podobało mi się. Wow! Wystraszyłeś mnie. <laughs> Biedki. To co, byle na zewnątrz. Ktoś może... Co głowa mu nagle... Co jest? Coś się jeszcze zepsuło, przecież ja przestawiłem tę głowę i mu się nagle zmniejszyła. To może teraz do bazy. Naszej ślicznej bazy, ale ona ładnie wygląda. Poza tą górą, no to dziesięć na dziesięć. Czyli takie dziewięć na dziesięć bym dał. Cześć, chciałem rozpalić ognisko. Podobno y, trzeba dokładać jakiś tam desek czy czegoś do ogniska, tak słyszałem na opał. Hmm. Nie wiem, czy to prawda. Ale jeśli tak, to trochę grubo. Zróbmy sobie tutaj jakieś jeszcze wygibasy. Niech się smaży ile może. I tak to doszedł zamek, że można go zamknąć, znaczy drzwi można zamknąć po prostu sobie, żeby nikt tam nie wchodził. Do palisady już bramy doszły. Tutaj. Trzeba dołożyć jedną rzecz. Więc się pewnie tym zajmiemy. No i lina! Wreszcie można przywiązać sobie linę do kłody i na przykład zrobić na następne piętro przejście czy coś. No to możemy jak możemy. Wypijemy to, co mamy. To co, wystarczy, że sobie wezmę i tu postawię? Ej, bez kitu, da się tu postawić.
Pyk. I jest. Działa to jak brama, ale świetne! Ale że też tego od razu nie dodali. Naprawdę łatwe się to wydaje do, do zaprojektowania. W każdym razie super, że wreszcie możemy mieć bramę. Mogę dokończyć sobie tutaj palisadę z obu stron. I już nie, nie martwić się, że stąd nie wyjdę, albo moi N P C-ci. To co, tu też sobie weźmy i... E, nie chcę tutaj. Mm. Tutaj z bramą ciężko troszkę. Mogę postawić... Pyk. O, o, o. Dobra. No bo tu jest na razie lód. W sumie przez lód też można zrobić palisadę, póki jest zima. Ale potem musi się to psuć. O, o właśnie. I tu bym zrobił gdzieś bramę. Mogę. Super. Świetnie to wygląda. No, no to wszystkich zapraszamy serdecznie. Kto tu będzie chciał przyjść, to niech przyjdzie. Jeszcze nawet sobie mogę wystrugać, co trzeba. Pędz. Kolorowe kredki w pudełeczku noszę. Ale nie no, wam tak powiem, jeśli chodzi o ten update, ja podchodziłem do tego dosyć neutralnie i no wiedziałem, że to będą pierdoły. Jeśli chodzi o fabułę, to też coś tutaj niby pozmieniali, ale chyba nie są to znaczące rzeczy. Ja na razie nie dostałem cynku, żeby, żeby były jakieś specjalnie znaczące, ale jest po prostu miło taki update'ik zobaczyć. Zwłaszcza cieszę się, że jakieś nowe walki wprowadzono, jak już wcześniej mogliście zauważyć po mnie, że, że mnie to cieszyło, no. Bierzemy linę i pyk, zawiesić. No to co, to da się potem spiąć już normalnie? Znaczy ja się chyba tu nie wespnę za bardzo, bo... Ej, ej, ej! Wszedłem na dach! Nie podoba mi się to trochę. <laughs> Ej, lewituję! No. Troszkę to było złe. Kelvin i Virginia już przyszli. Muszę ich wpuścić. Znaczy oni se przez lód akurat przejdą jeszcze. Będę musiał chyba pomyśleć o innym wejściu, bo to jest tragedia, co tu się wydarzyło. Co iscy? Co ty próbujesz? Aha. Zwierzaczka. Co ona robi? I czemu dalej ma duży łeb? Tryb dużej głów, wyłącz. Dalej ma duży łeb. O! <laughs> Nie wiem, nie wiem czemu tak. Kelvin, a czy ty masz jakieś nowe opcje? Zobaczmy. Weź przedmiot. Ojej, jak się dziwnie zmienia to teraz. Ej, to jest dziwne. Wybuduj ognisko, schronienie, ognisko, schronienie. Jeśli chodzi o stroje, to mogę mu dać w zasadzie te same. Nie ma żadnych zmian. A może ja już schizy dostaję od zimna. Czemu jej się głowa powiększa teraz co chwilę? Słabe to jest, nie chcę tego. Dobra, chodźmy spać. Raz włączyłem te opcje i już są błędy. <laughs> Ej, już mamy wiosnę! Już mamy wiosnę! Zaraz to wszystko roztopi się. Szkoda w sumie, bo jeszcze chciałem pobudować troszkę, ale z drugiej strony się nawet cieszę. Virginia też się cieszy. E, jak mogę... O, jest, dobra, mogę usunąć tę linę. A gdyby tutaj sobie zrobić taki... O dach, czy nie dałoby rady? Czy trzeba na środku? Chyba na środku trzeba. Tu na przykład pyk. Skoczę tam, czy nie? Znaczy ja nie wiem, czy do tych bal się w ogóle uda to zrobić. Mamy chyba problem. Troszkę przekombinowane jest. Muszę wziąć to.
Jeśli chcę sobie tam linę zawiesić na górze. Mam pomysł, jak to mogę zrobić. O, o, o. Dobrze, dobrze. O, jest coś, jest coś. Tylko za krótka coś. Da się jeszcze niżej? O kurde, nie, zepsuło się. To... to usunę. O, udało się chwycić, udało się chwycić. Robimy inaczej. Kurde, przebudowa domu będzie chyba. Kurczę, coś zepsułem, czego nie powinienem psuć. Oj, oj, co się cieszysz? No niby mogę sobie też tak linę zrobić. A to nie mogę tego skasować? Troszkę lipa. Nie chce mi poświetlić tej liny. Ona już chyba tak zostanie. Dobrze, no niech tak będzie. Niech tak będzie. Trochę wyszedłem na tym jak jacyś sąsiedzi. Bajka sąsiedzi, ale okej. Co ty robisz? Jeju, jak pies jakiś. <laughs> Ja nie wiem, czy to jest intencjonalne ze strony twórców, czy to jest jakiś błąd. Ale brzmi jak błąd. <laughs> To niezłe błędy. <laughs> Co my tu jeszcze mamy? Most wiszący. Ale to chyba było już wcześniej. Drewno opałowe. To jako opał. A zamek, jak robić zamek? Po prostu e, trzeba sobie wziąć patyk. Przyłożyć do drzwi patyk. Tak? Aha, i mogę zamknąć. Wow! Nikt mi tu nie wejdzie. To tu też zrobimy. Tylko jest problem, bo patyk się z drugiej strony dzieje. Mogę kogoś zamknąć w domu. To chyba tak nie powinno być. Ale nic z tym nie poradzimy. Ta sobie tam chodzi, spaceruje pantofelkami. Wisząca lampa, gdzie... No jeju, ale ona nie może swoich instynktów chyba powstrzymać wewnętrznych. I tam na górze niestety nie ma e, światła żadnego. No żeby se było. Okej, no i po tyrolce. <laughs> I tak się prezentuje nasza baza. Wiosnę o niebo lepiej to wygląda. Moim zdaniem. Jak nie porasta tym pyłem śnieżnym. Jeszcze żeby lód się roztopił. To już w ogóle mielibyśmy śliczną bazę. Aż jestem dumny, że... No co, co się z nią dzieje? Ale to jest... <laughs> Będzie mnie to boleć z tym, z tą głową. O kurczę, ale się nahypowałem. Okazało się, że jeszcze w tym update'cie dodali lotnię. I jeszcze lornetkę, ale nie jestem pewien, gdzie co jest. Słyszałem, że tam, gdzie jest katana, możemy znaleźć lotnię. Nie wiem, na ile to prawda, bo ludzie spekulują jeszcze, dopiero co update wyszedł. A druga sprawa, że ja gdzieś tam pominąłem ubranko dla Virginii i chyba gdzieś tam może być lornetka. Ja się przejdę, nawet jeśli nie będzie tam, no to, to tak czy siak warto sprawdzić. Czekajcie, yy, gdzie to jest? Ja muszę iść chyba gdzieś tam. Tak mi się wydaje, więc lecimy. Właściwie to zjeżdżamy. O, na szczęście dalej jest negowanie obrażenia od upadku. Miałem wątpliwości szczerze, czy to dalej będzie.
Do tego stopnia. A wiecie, co mnie troszkę rozbawiło? Bo chciałem wiedzieć, czy może już ktoś znalazł tę lotnię, nie? Albo jak ją zrobić. I wpisałem sobie Hang Glider Sons of the Forest. Okazuje się, że jakieś chytre strony, które parę lat temu robiły artykuły, jak zdobyć w The Forest e, Hang Glider lotnię, e, no to robią teraz, po prostu zmieniają tytuł, że nie w The Forest, tylko w Sons of the Forest, ale piszą dokładnie to samo, że Kanji Cave, że e, jakiś tam schemat, no i <laughs> kompletnie to nie ma sensu, żeby tylko mieć klikanie w reklamy i wyświetlenia. Ajajaj. Chociaż youtuberzy to samo robią. O, widzę, jakieś kajaczki są. Ktoś tu na kajakach próbował? No takie fale to, to nie wiem w sobie. Jakaś kamizelka. Tutaj jakieś śmieci. Bardzo ktoś musiał śmiecić, naprawdę. Czaszki. Zero poszanowania dla środowiska. I co? I jest tutaj ubranko dla Virginii. E, jest, jest, jest! Udało się, faktycznie jest lornetka. Czyli internet miał rację, ktoś tam szybko znalazł. <laughs> Bo nie minęła nawet godzina od wejścia update'u. I mogę zobaczyć coś daleko. Ojeju, ale przybliżenie. Da się re- regulować przybliżenie gdzieś? Na scrollu albo coś? Nie, nie da się. Ale możemy coś bardzo daleko zobaczyć. Uuu. Tam jest jeszcze jeden kajaczek. Ptaka możemy. Ale dziób mu widać. To jest całkiem przydatna rzecz, jakby nie patrzeć. Możemy z daleka wypatrzeć, czy coś się zrespiło, albo jakiś mutant. Nie no, w sumie z takiej odległości by nie nadciągał do nas. Mm, ale fajne, fajne. Lubię takie pierdoły. Czyli to jest coś, co doszło teraz i jeszcze jest ta lotnia nieszczęsna, którą wypadałoby znaleźć, ale gdzie to już jest wyższa szkoła po prostu kombinowania. Tak jak mówiłem, jedyny trop, jaki znam, no to katana, że cave z kataną. Nic ciekawego tu nie macie. Roślina nowa. Strza nie nowa. Była już strzałoliść. Znowu ten gówniok. Daj se spokój, synu. Bardzo cię nie lubię. No, podobno amunicja jest za darmo. Cześć. Często ostatnio atakujesz. Zapisałem sobie ponownie grę. Będę mógł to wczytać wtedy, kiedy na przykład okaże się, że przeszedłem przez kawałek mapy i będę musiał wracać czy coś, więc zobaczmy najpierw ten najbliższy bunkier. Powiedzieć wam coś zabawnego. Na dole odpaliłem radio i słuchajcie tutaj. To dosyć intensywnie. <laughs> Okej. Żmija zygzakowata tak wygląda. <laughs> Ale śliczny zachód słońca. Takie fioletowe to słońce się różowe takie zrobiło nawet. Hmm. Ale zachodzi. Takie widoczki. Chmury trochę rozmazane, nie? I już się ściemniło. Co tu robi Virginia nagle? Jej, znowu się zablokuje. Głupka przyszła tu. Nie chciałem tego. <laughs> Here we go again. Po raz trzeci tu idę. Tam jeszcze jest cave. Naprzeciwko, ale ty się świecisz. Normalnie. To jest plemię U V. Ale się świecą. Nasze pokolenie U V. E. Dziwne urządzenie bada oczy. Bardzo możliwe, że ponownie będzie cutscenka. Może też w niej coś zmienili. Dalej to działa. <laughs> <laughs> Ile razy jeszcze będziemy to oglądać? <laughs> Zakrzywiam czasoprzestrzeń.
Get down, son!
Get down, son, dokładnie było słychać. Foliarz i przyjaciele. Jest też opcja, że jestem głupi i na przykład w recepturach było od początku, a ja na to nawet nie spojrzałem. Nie no, przeglądałem to. Dobra, koniec wygłupów, wiem gdzie jest, w pobliżu cave'u tego lodowego. Już ludzie wyczaili na necie właśnie, godzina chyba dwudziesta trzydzieści. Troszkę to dziwne, bo ktoś znalazł lotnię w ogóle tutaj na tej górze, gdzieś w pobliżu lodowego cave'u, a jeszcze inna osoba gdzieś indziej. Możliwe, że spawn jest losowy, wtedy to <laughs> tak łatwo nie znajdziemy tego niestety. Też latać po całej mapie słabo troszkę. Karpaty, Sudety, Serniki. Nie, nie, nie. Nie. Muszę chyba tak zrobić. Wow! Bo mi się zabił. Dobrze, już, już, już. Starczy. Nie wiem, czemu wcześniej mi to nie wpadło do głowy, ale mogłem ze szczytu jeszcze poobserwować. O, jest ten obóz, którego szukałem. Podobno ktoś tutaj znalazł, a podobno w paru lokacjach może być. Nie losowo. Hmm. To czy znajdziemy? Jest, jest, jest! Tu jest lotnia! Tak po prostu. Hej. Ale super. No ma to też sens, bo tutaj ludzie mogli chcieć latać, skoro są w górach. <laughs> Logiczne? Logiczne. No to co, lecimy? Idziemy na szczyt i lecimy? Ej, ale to było super! Tylko czy ja się tam wdrapię teraz? Mogę też się łatwo zabić. Yy, czemu tutaj została ta lotnia? Kelvin! Nie jesteś tu potrzebny, chyba że chcesz ze mną lecieć. Możemy z ciebie zrobić jakiegoś zaraz takiego królika doświadczalnego. Jestem też ciekaw, czy da się taką lotnię zabrać do domu. Czy ona automatycznie będzie wracać, znikać i pierdoły się będą z tym dziać, bo e, Sons of the Forest powinien do The Forest nie potrzebuje aż tak bardzo tej lotni. Tam Lake rasowo był i w ogóle tutaj nie ma gdzie polecieć, można z góry zlecieć. Okej, czuję tę moc, czuję tę moc. Lecimy? Spróbujmy, lecimy. O! Nie, nie tak, nie tak, nie tak. No, dobra, odzyskałem. Musimy chyba stąd polecieć. To co, lecimy. Eee, o kurde. To teraz na chatę, tam na prawo zawijamy. Ale świetne to jest, te widoki. Lasy, które się wciąż renderują jeszcze. Wow. No to jest świetne, powiem wam. I ja tam mieszkam chyba, przy którymś z tych bajorków. Były dwa bajorka takie. Gdzieś, gdzieś tam mi się kojarzy. Hmm, może uda się dolecieć. Jak taka wysokość jest. Ale świetne. Hmm. No, akurat lotnia w tej części, moim zdaniem to jest strzał w dziesiątkę.
E, mówiłem przed chwilą, że tutaj nie będzie za bardzo użyteczna, ale te widoki są wynagradzające. W The Forest marzyłem o tym, żeby tam z góry e, polecieć. No mogliśmy tylko do leja krasowego to wykorzystać, a tutaj przez całą mapę możemy dosłownie lecieć. Ale to się świetnie sprawuje. Ja też trzymam lewy przycisk myszy, bo nie wiem, czy jak nie puszczę, to czy nie polecę. Cały czas się boję. Wolę nie ryzykować. Eee, tam nie ma mojej bazy, to jest chyba jakieś inne. Na pewno będę miał znaczniki. Wolę też nie wyciągać yy, tego lokalizatora. Yy, możliwe, że to jest tam. Ha, to było takie mniejsze jeziorko, albo jeszcze dalej, jeszcze okrążyć. Bo tego było masa, ja nie poznaję tak mapy z góry. Tak, to jest gdzieś tam. Jest nawet ta góra taka tutaj, okej, widzę chyba. Możemy troszkę obniżyć, albo dobra, lecimy jak jesteśmy. My do góry lecimy. <laughs> Dmuchana mi chucha. Stąd upadek to pewna śmierć. Tak wam powiem. Eee, tu jest rzeczka. I o, tam jest chyba nasz domek. Dobrze myślę? Jest, jest, pokazał się! To lądujemy. Może być jeszcze lód, więc uważajmy. Obniżmy sobie troszkę. O, zacząłem się bardzo, bardzo rozpędzać. Nie, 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 zaraz wryję. Oj, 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 oj. No, tu ucierpiałem troszkę, ale mam lotnię. Wziąłem ze sobą. Nie zniknęła mi, całe szczęście, mam nadzieję, że zostanie. Yy, gdzie ja mam bazę? No prawie się udało wylądować, mogłem próbować na zbity pysk, ale widzieliście, że odczepiła mi się ta lotnia. Mm, i spadłem po prostu z drzewa, więc też miałem sporo farta, ale bałem się, że na przykład jak spadnę na zbity pysk, to będzie gorzej, więc nie próbowałem tak. Mój dom, jeszcze bym go zniszczył przez przypadek. <laughs> Już w ogóle byłoby, byłaby załamka. Ja tu się mogę dostać i co? I zostawimy sobie tu lotnię. Proszę, żeby ona tu została, błagam wręcz, błagam. No, lotnia. Sobie siedź tutaj ostrożnie. A tu już mi mięso zgniło. To jest wyższy stan wysuszenia. O, ryba! Nie wiem skąd mam raw ryba, ale mam achievement sushi, żeby zjeść dwadzieścia ryb surowych, więc <laughs> pieprzę od razu. Miam, miam surowe. No i co? Myślę, że na tym sobie zakończymy odcinek. Jestem mega zadowolony z tego, co tu dodali. E, nawet udało nam się w jeden wszystko, w jeden odcinek wszystko zamknąć i co do następnych odcinków, to ludzie muszę pomyśleć, bo update dopiero będzie za dwa tygodnie. E, ja może z tą gierką coś innego porobię, zastanowię się, może jeszcze coś pobudujemy. Zobaczę, zobaczę. Jeśli macie jeszcze jakieś swoje propozycje, śmiało możecie dawać znać. Ja wam bardzo dziękuję i życzę wam miłego dnia, trzymajcie się i pa pa!